Cześć, jestem Zbyszek, alkoholik. Czy często mi się zdarzało myśleć, że jak piłem, to życie było łatwiejsze, prostsze, weselsze? Tak, na początku mi się zdarzało. Szczególnie wtedy, kiedy ponosiłem konsekwencje tego pijanego życia. Gdzie trzeba było stanąć w twarz z prawdą o sobie. To myśli niekiedy wracały, że wtedy było łatwiej, prościej. Ale ja dzisiaj wiem, że to było złudne. Na tym ta choroba polega. Że ona mnie mieszała w tej głowie, że wtedy było prościej. Prościej, bo ja uciekałem od odpowiedzialności, od decyzji, od ponoszenia konsekwencji. Dlatego było prostsze. Dziś przyjmuję życie tak, jakie jest. Akceptuję takim, jakim ono jest. I staram się cieszyć się życiem w tej chwili, tu i teraz. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.